Scan trzy D to przede wszystkim fantastyczni ludzie, których udało mi się zebrać w przeciągu tych dziewięciu lat istnienia naszej firmy. Od początku zajmowaliśmy się skanowaniem trzy D i naturalną drogą, którą obraliśmy, było danie naszym klientom kompleksowości. W tym momencie rozwinęliśmy dział postprocesingu, dział B I M-owy, w którym odtwarzamy dokumentację dla naszych klientów, a następnie poszliśmy krok dalej i zaczęliśmy skanować infrastrukturę podziemną, która jest naszym takim naturalnym bodźcem do tego, abyśmy mogli się dalej rozwijać. W Scan trzy D skupiamy się na tym, aby kompleksowo podejść do tematu każdego projektu. Począwszy od dostarczenia dobrych danych, które pozwalają na to, żeby klient mógł od początku nie bazować na przypuszczeniach, a bazować na realistycznych danych. Przypuszczenia generują bardzo duże ryzyka, bardzo duże problemy w późniejszej fazie, które na początku nie są do końca widoczne. Więc skupiamy się na tym, aby dostarczyć wiarygodnych danych, które są wykonywane przez cały nasz zespół od infrastruktury podziemnej po infrastrukturę nadziemną. Więc łączymy oba dwa światy ze sobą, tworząc dokumentację B I M-owską.
Ciekawym projektem była inwentaryzacja sieci hotelowych. Obiektów było ponad sto, więc skala projektu była dosyć konkretna. Naszym celem było przede wszystkim utworzenie szczegółowych raportów powierzchniowych dla każdego z hoteli. Pierwszym krokiem w opracowaniu projektu było zeskanowanie całej powierzchni hotelowej, a było to ponad milion metrów kwadratowych. Zajęło nam to blisko trzy miesiące. Dalszym krokiem było utworzenie chmur punktów. Zrobiliśmy to w programie Recap Pro. Kolejnym krokiem to już opracowanie danych. Klient oczekiwał od nas szczegółowej dokumentacji, więc przygotowywaliśmy rzuty pięter, przekroje, analizowaliśmy działkę, na której dany hotel był położony. Utworzyliśmy ponad pięć tysięcy rysunków. Zdecydowaliśmy się na podejście związane z modelowaniem trzy D i pracę w programie Revit. Z perspektywy czasu uważam, że to była jedyna słuszna droga. Dzięki temu zautomatyzowaliśmy opracowanie dokumentacji dwa D dzięki używaniu szablonów widoków, filtrów, schematów kolorów. Też zarządzanie zmianami było znacznie łatwiejsze w momencie, kiedy dysponowaliśmy modelem trzy D i Revitem właśnie. Tego typu dane posłużą klientowi do dalszych prac modernizacyjnych oraz do efektywnego zarządzania majątkiem.
Na zlecenie miasta Kraków wykonaliśmy projekt skanowania infrastruktury podziemnej w oparciu o metodykę P A S sto dwadzieścia osiem, w której wykorzystujemy georadar oraz detekcję precyzyjną. Miasto Kraków do tego projektu podeszło w bardzo innowacyjny i otwarty sposób. Z naszego doświadczenia mapy do celów projektowych zawierają między czterdzieści a sześćdziesiąt procent błędów lub braku danych z tym, co znajdziemy w rzeczywistości. Ta metodyka P A S sto dwadzieścia osiem, wykorzystanie tych georadarów z detekcją precyzyjną, bo to jest istotne, Pozwala na odnalezienie infrastruktury podziemnej z dokładnością kilku centymetrów. Georadar dodatkowo, mapując pozostałości, jest w stanie znaleźć pozostałości archeologiczne. W tym momencie, w tym projekcie odnaleźliśmy kilka starych fundamentów, w którym początkowo miały zostać zasadzone drzewa. Dziś te drzewa tam się nie pojawią. Dlaczego? Mamy fundamenty. Ale gdyby miasto nie wykonało tego projektu, musiałoby zamknąć rynek na badania archeologiczne. Dlatego te dane, dobre dane, które możemy dostarczyć, są źródłem dobrego projektu, które potrafią zminimalizować ryzyka oraz trzymać harmonogram w napiętym grafiku.
W Scan trzy D wykorzystujemy kolekcję A E C Autodesk. To, co zeskanujemy, przedstawiamy w postaci chmury punktów w Recap Pro. Nasze modele wykonujemy w Revicie, te przemysłowe w Plant trzy D, linie produkcyjne w Infraworks. Rozwiązania Autodesku pozwalają nam na zakończenie projektu już po tym etapie skanowania. Dodatkowo rozwiązania Autodesku są popularne wśród osób, które przychodzą do nas do pracy.
Z Procadem znamy się od narodzin Scan trzy D. Od zawsze, kiedy pierwszy raz zapukaliśmy do drzwi Procadu, zostaliśmy przyjęci w sposób rodzinny, nieszablonowy, gdzie czuliśmy się bardzo dobrze zaopiekowani. Jeżeli pojawia się jakiś problem, zawsze wiemy, do kogo zadzwonić. Te osoby są bardzo pomocne i przede wszystkim pozwalają nam inspirować i pozwalają też być inspirowanym.
Skupiamy się na rozwijaniu kompleksowego podejścia, połączeniu skanowania, przygotowania modeli, wydania dokumentacji, ale chcemy pójść o krok dalej, w kierunku wspierania naszych klientów w zarządzaniu swoim majątkiem. Chcemy, aby nasza firma była najbardziej inspirującą firmą w Europie, która pokazuje, że dobre dane to początek każdego projektu.